Dziś musimy zebrać wszystkie pieniądze, jakie znajdują się na ulicy i Gacek podobno ptyś gdzieś znalazł milion dolarów tam z przodu przed nami.
Wow.
Tak, milion dolarów i my też musimy znaleźć szybko. Tutaj widzę pierwszy pieniążek. O, i tam widzę kolejny. Ej, to jest bardzo łatwe do znalezienia. Patrz, wystarczy, że znajdziemy te pieniążki.
No to łatwe.
O tak, i kolejne.
O.
Ej, tutaj już jest ciężej.
Zielone.
Gdzie są kolejne pieniążki tutaj?
Pieniążki.
Widzisz gdzieś je, czy nie?
Nie widzisz. O, pieniądze, to pieniążki.
No. Ej, na drzewie, dobra. O tak, jesteśmy akurat mi- bliżej od miliona dolarów.
O! Y, y, cześć
Halo!
O!
chłopaki! Y, no co tutaj robicie?
Ty za te wszystkie pieniądze kupiłeś tą piramidę, czy co?
Co
O,
Y, tak, wiesz co, to jest piramida ptysia, jest naprawdę bardzo fajna.
<laughs> o a czy wiedziałeś, że w środku jest pieniążek, który zabieram? O, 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 o.
Co pieniądze?
Nie, oddawaj mi go!
E, zabieram czy nie, za, nie? O, zabieram, tak, zabieram! <laughs> I teraz...
Musimy zebrać jak najwięcej kasiory, musimy iść do... O!
Eee,
Co się stało, to i to z tobą?
Dlaczego Gacek mnie zdetonował?
Bum, szakalaka.
Co to było?
Bo nie mogę, no i co ja mam teraz zrobić, jak mi Gacek coś takiego zrobił? Nie no, to jest przesada.
Nie no, nie przejmuj się, to i to nic się więcej nie stanie, co nie?
O. Co? Jak to?
Piękne.
Czekaj, ptyś, coś, coś się wydarzyło.
No nic się nie stanie.
You have been trolled. Co? Nic mi się nie stało. <laughs>
Co? Moje robuxy, chciałem cię ogolić na łyso!
A, nie jestem łysy, let's go.
Dobra.
Ej, dobra, gdzie to jest pieniążek? Widzicie gdzieś pieniążek?
O, wiesz co, nigdzie go tu nie ma.
O!
O, jest kasa, mam go.
Jejku. Jest, jest ślepy, normalnie nie zauważyłem. O, a co my tutaj mamy?
Tu, tu, tu.
Hmm.
Jakaś plaża mega ładna.
Ładna plaża, może będzie się wyróżniał pieniążek, który gdzieś tutaj się znajduje.
Kanapki.
O!
E, masz go gdzieś?
Nie, ale myślałem, że będzie...
Idziemy do?
W sumie on może być na jakiejś palmie. Na palma mi odbiła pa... O, o, jest!
Widzę go, widzę go!
Co ty?
Dosłownie. O, ty, prezenty! Pod choinką, właśnie.
Kanapki.
Tak samo jak...
Tak, święta, święta!
Tak samo jak wy możecie pod choinką mieć rzeczy z Wojan Shop. Wbijajcie wojanshop kropka p l, pierwsza linia w opisie i korzystajcie, bo teraz najlepiej jest robić prezenty właśnie w momencie, kiedy jest Black Week, czyli największe promocje na sklepie w historii sklepu przez cały tydzień. Także korzystajcie, bo te promocje się skończą. W niedzielę się kończą te promocje, albo do wyczerpania zapasów mo- może mogą się skończyć szybciej produkty i wtedy już wasze ulubione produkty nie będą dostępne w przystępnych cenach, lepszych cenach, lepszej okazyjnej cenie, właśnie. A na święta to widzicie, nie ma co czekać. O ty, a gdzie tutaj jest teraz? Hmm. O, tutaj jest Dolarson, Gacek na górze.
Gdzie mamy to?
Na górze.
Ej, ja w tej choince gdzie był? Ja nie mogę go znaleźć.
Tutaj, właśnie na samej górze był ten pieniążek, a teraz musimy
Uuu.
A, to mam to.
znaleźć w tym mieście. O, o, może na górę się będzie można wdrapać i słuchaj, na górze. Tak! Mamy! I trafiłem idealnie na ten domek, na którym to było. <laughs> Haha, ale łatwo. Dobra, chociaż w sumie to było więcej szczęścia niż rozumu. Okej, teraz tu. Tutaj póki co nic nie ma. A!
O? E? E?
Co
E?
Skąd wy macie tyle kasy?
Ja już mam jedenaście milionów! O, to było łatwe.
O M G, to bardzo dużo.
Wow.
Tutaj znalazłem akurat jeden pieniążek, jest bardzo łatwy. Ej, czy wy zauważyliście, że to wygląda trochę jak takie pieniążki zbite w całość, tylko że żółte? O co tutaj chodzi? Dlaczego to tak wyglądało?
Dziewiąty?
Dziwne, dziwne, ale dobra, e, sprawdźmy, czy gdzieś tutaj może nie kryje się jakiś dolarson. Tu nie, a może na zewnątrz tej stodoły? Bo o, tu są nawet jakieś małe podpowiadanki. O, i na samą górę, tak, na samej górze, let's go.
Dziewiętnasty?
O, a
Ale fajnie, ja już biegnę za wami, tylko wyprzedziliście mnie dosyć sporo.
ty, a wy właśnie, gdzie wy jesteście, bo...
Jeden trzy.
Ja jestem w mieście!
O, mam kolejne. Dopiero w mieście? Nie wierzę.
No, normalnie nie mogę
Dobra, ja...
Jeden.
znaleźć kasy.
Czyli ja potrafię znaleźć pieniądz najszybciej. Ha, o tak. I zbiorę wszystkie pieniądze, zbiorę.
O, dobra, zaraz cię wyścignę.
Wszystkie, które tutaj tylko są. Dawajcie mi całe pieniądze, które tutaj są, ale właśnie, tutaj ich nie widzę. O, hejka! A Gacek nie wierzę. Dlaczego Gacek jest w tyle? Zawsze Gacek z przodu był.
Co to?
Gacek!
Gacek, nie jesteś w formie w szukaniu rzeczy? Przycisków?
Nie to to
A może skończyły się robuxy?
Ha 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 ha.
<laughs> Hahaha, chyba się robuxy skończyły, Gacek, bo coś ci nie idzie.
To nie tak.
Oj, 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 oj.
Ej, to, to na którym jesteś już tym poziomie?
<laughs> A na szesnastym, a ty? Ej!
Co? Na szesnastym?
Co? Gacek mnie dogonił! Jakim cudem?
To jest niemożliwe!
Ja chodzę za Gackiem, bo ja wiem, że on będzie tutaj robuxami szastał na lewo i prawo. <laughs> Chodź to, o, czekaj, co to jest, czekaj. O ty. Dobra. <laughs> Pato, pato widzę.
Jak wam dobrze idzie, no!
Ej, znalazł kolejne, nie!
Gacek!
Kabum! Dobrze, Gacek został rozwalony. Oj, przy okazji znalazłem dokładnie to samo miejsce co on. <laughs> Dobra, i co my mamy tutaj dalej?
Gonię was, gonię was.
Ty możesz nas dogonić, ale wiesz co? Mm, możesz mieć z tym małe problemy. Gdzie ty je... Gdzie ty jesteś, ptycho?
Ja jestem na poziomie trzynastym, już na czternastym.
Dobra, no to zrobię ci coś śmiesznego. <laughs>
Co? Co ty mi chcesz zrobić? Nie robi, proszę, nic mi nie rób! O! Co ty zrobiłeś?
Przeżyłeś?
Ledwo co, prawie wypadłem z mapy.
Jakim cudem? Jakim cudem ty przeżyłeś? To było zakazane, nie! Dobra, musimy tutaj znaleźć jakieś e, pieniążki. Gdzie są dolarsony? W środku, w domku? Gacek, podpowiedź!
Money, money, money.
Proszę o podpowiedź!
Danke dam papanki.
Na dachu? Na oknie?
Po prostu to można.
Nie rozumiem, Gacek, tego się nie da znaleźć, Gacek.
Nie, nie rozumiem. Praca na pracę.
Co? Na oknie?
Co?
Przecież ja jestem na oknie, ale... Ej, to nie było w domku!
Za domkiem Gacek.
Gacek, oszukujesz.
Gacek, ale mnie żeś teraz dał. Oszukań, oszukańczo żeś mnie dał. O, a tutaj znalazłem sam. <laughs> Dobra, czy ja cię już dogoniłem, Gacek, czy jeszcze nie?
Aha.
Chyba jeszcze nie. Ale spo... O, zaraz cię dogonię, ale szybko. Dobra, te pieniążki to już znajdujemy tak szybciutko, że to nie wiadomo, gdzie więcej ich jest. Dobra, tutaj nie. O, mam kolejne, patrz, tutaj jest kolejny pieniążek. Gacek, poczekaj na mnie, chcę ci pomóc.
Dobra, to czekam, papryka.
Bo ty pewnie, bo ty pewnie, e, bobuksami szastasz na lewo i prawo. Ja już cię znam.
Nie nie
Gdzie ty tutaj jesteś?
A wy na, na którym jesteście poziomie?
nie.
No, ja na dwudziestym pierwszym, a ty, Gacek?
Dwa, cztery.
Co?
O, detonacja!
Boom! Jaki boom, piękna.
<laughs> Bum bum shabadap, bum bum shabadap.
Co to było?
Gacek został rozwalony. Dabadap, dabadap. Dobra, czy...
Ej, trzeba Gackowi dzisiaj poprzeszkadzać trochę, on jest za dobry w to.
O, ej, ten jeden dolar był mega ukryty dobrze, słuchajcie, mega dobrze ukryty.
A w którym miejscu?
Mm, w takim bloku jakby, takim bloku.
Batista.
Bloku?
A tutaj to w ogóle nie wiem, gdzie to może być. To jest jakieś toksyczne rzeczy tutaj są.
Lul.
Gacek, ty widziałeś w toksycznych rzeczach, gdzie był pieniążek?
Tak, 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 tak.
A, no do, dobrze, dużo mi to powiedziało, Gacek.
<laughs> Dzięki, Gacek. Ty to zawsze dasz dobrą radę, nie?
No właśnie, ta rada twoja Gackowa to jest taka rada Gackowa, jakiej się nie da normalnie znaleźć. No nie, nie widzę.
O, mam kosiorę, dwudziesty drugi poziom jestem już.
<gasps> Nie wierzę. Ja dwudziesty czwarty, ale czekaj, Gacek, na mnie, ja cię chcę dogonić, bo to sam jestem teraz i nie wiem, gdzie ja mam znaleźć te pieniążki.
Wow. Dobrze, dobrze, poczekam.
Tutaj jest kolejny.
Ej, ale to jest trudne, szczerze wam powiem. Jak graliśmy w te gry, no to naprawdę to jest jeden z trudniejszych.
No właśnie, ale tutaj powiem ci, w tej, w sianie teraz szukam, w sianie.
O, o, jestem teraz w słodyczach na dwudziestym czwartym poziomie.
W sianie znalazłem siano! Tak.
Siano, siano.
Ej, a Gacek, gdzie byłeś? Byłeś w sklepie przed chwilą? Bo ja jestem właśnie w sklepie. O, i tutaj pod ladą.
Byłam niebie.
No jak nie, pod ladą jak pod ladą musi być zawsze, słuchajcie, pieniążek, tak. Dobra, a tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie ma.
Du, du, du.
A, a, a Gacek?
Boo!
Ej, przestraszyłeś mnie, gdzie ty tutaj jesteś? A, ty, ty już pewnie wiesz, gdzie to jest.
Halo, tup, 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 tup,
E, tu, tup, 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 dobra, tup, tup. Dobra, a ptycho, gdzie ty czasem jesteś, co?
Ja jestem dwudziesty siódmy, dwudziesty siódmy.
Wow.
O, to jeden za nami, dobra, to zaraz będziesz, to poczekajmy na ciebie chwilkę.
Tak, tak. A gdzie jest ten komputer?
O!
O, mam tu.
Dobra, plum, plum, plum.
O, jestem.
Patrz, patrz, czekaj, ptycho, jesteś tu?
W wodzie! No!
Woda?
Halo!
Tak, jestem tu, elo.
O, dogonił nas!
Halo.
Ptycho, dobra, tutaj pod wodą masz pieniążek, dawaj.
Dobra, to już go zbieram. Uhuhu.
Połączmy siły, żeby znaleźć wspólnie teraz całą tą mamonę, która tutaj się znajduje. Nie zostało nam dużo czasu. O, w sedesie!
O, tak, tak, tak. Jest w kibelku!
<laughs> Skibidi toilecie!
Tutaj, Gacek, tutaj. Skibidi money, skibidi money.
Skibidi toilet goni mnie!
Dobra.
O, znalazłem pieniążek!
Tu jest, tu jest! Uhu.
Pomaga mi kameraman!
Czekaj, gdzie teraz?
Znajdę zaraz kolejny pieniążek!
A...
Gdzie jest nowy pieniążek? Skibidi.
W koszu? W koszu!
Co?
Nie można pieniędzy do kosza wyrzucać, co to ma być?
Tutaj! No właśnie, ej, biblioteka, to będzie pewnie jakiś trudny poziom, szukajcie na półkach.
Nie. To... To było zakazane, stary, to było zakazane. Biblioteka bombateka! O?
O, tu jest, mam, mam, mam to i to, mam to i to!
To? To? Którędy? Którędy?
Tutaj, chodź za mną, chodź za mną.
Nie pomyślałbym, że w tamtym miejscu, słuchajcie, nie pomyślałbym.
Zobacz tutaj. Uhuhu.
O, to można...
Mamy to!
Halo?
Czekaj, czekaj, zaraz mi pomożesz, ale wiesz co, muszę sprawdzić jedną rzecz, wiesz, bo mam chyba małego laga, mam laga małego, wiesz? Aha.
O, no dobra, dobra.
Nie ma?
Ja szukam sobie dalej.
O dobra, gdzie to było? Gdzie to było? What?
A ty już nie kliknąłeś tego pieniążka?
A, tu, dobra, dobra, klikam, klikam.
O, cześć!
Gdzie ty jesteś?
Dobra, gdzie tutaj jest... Co ty masz? E, co to? Co ty masz?
E, nic takiego.
E, no i to!
What?
Czemu ja jestem jakiś taki...
What? Co tu się odwala? Gacek, a!
O.
I już teraz sam znajdę przycisk, ha!
Nie, no to i to odwróć mnie, co ja mam zrobić?
O ty! Gacka znowu walnąłem.
Ej, co ja mam zrobić?
Dobra. I teraz, ej, czemu, do, do czego się tak zbugowałeś? Nie, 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 nie.
Nie wiem, ja, ja nie mogę się ruszyć teraz!
O ty, Gacek, Gacek, Gacek.
Możesz mnie odkliknąć?
Ej, tylko się nie może ruszyć. Tylko się nie może ruszyć, dobra.
Nie, no nie, no nie. Ja robię reset.
Rozwalam cię, ptycho. O! Jest!
Halo. Jestem! Dobra.
A znalazłeś przejście? Nie, nie znalazłeś.
Nie, nie znalazłem kasy, muszę znaleźć. Gdzie ona była?
Lepiej nie szukaj, lepiej nie szukaj. Nie wierzę. Dobra, idę na samą górę. Jak nie będzie na samej górze pieniążka, to się obrazimy. To się obrazimy.
Gacek, ty znalazłeś już?
Jestem na samej górze. Tutaj musi być pieniążek albo, albo gdzieś tu.
Może tu?
Nie, tutaj nie. Tu! O, się kręcę.
No nie, no to i to ty wygrasz.
Opa! Tak, zostałem na ostatnim etapie i zostałem królem!
No nie, jak to jest możliwe?
Idę na samą górę, tak, jestem królem pieniędzy. Ej, co, kto to jest faraon? E, dzień dobry, panie faraonie.
Co to?
E, co ty... O, ty, ile tej kasy jest, tak! To cała kasa jest dla mnie, czy dla faraona? Mam nadzieję, że dla mnie, faraonie. Spadaj z tego miejsca, to jest moje miejsce. E, ale czekaj, czy ja mam tutaj znaleźć... Ej, ja tu chyba muszę znaleźć poprawny pieniążek, tak mi się wydaje. Czekaj, klikam każdy, czekaj, każdy kliknę.
Jestem, jestem! Znajdę poprawny! Znajdę poprawny!
Nie, nie, nie!
Znajdę poprawny!
Tyś nie, nie!
Nie, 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 nie!
Uuu, znalazłem, tak! Let's go!
Zrobiłeś to jako pierwszy!
<laughs> Haha! Udało się w tego, jestem najbogatszy ze wszystkich i teraz dostaniesz strzała, pa!
Aaaa!
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.